Witam i pozdrawiam. Skrzydlaty wariaty już w niebie. Dzisiaj z takim urządzeniem. Dziś sobota, ganianie koka. Pan pocztowy już się trzyma równo, już nie odchodzi nigdzie na boczki. Lata sobie z gołąbkami. No ma partnerkę. Znalazł sobie partnerkę. Panią wdowę po Jaskulaku. I przelot nad głową. <laughs> I znów zaczynają. Ale ja się nie będę kręcił, bo mi się znowu w głowie zakręci. No i już do siadania, jak widać już. I obcy gawron. Rzeźko dzisiaj, plus pięć. Poranny, poranna sobota, godzina po szóstej chyba było już. Tak wcześnie dzisiaj. Pozdrawiam i do następnego.